Panie, jak wykopią bombę i wybuchnie, zostanie pan i co wtedy będzie?
To ucieknę. No to wtedy...
Pytał się pan, czy może pan chłopaków filmować?
No nie chłopaków, tylko robię kop, kop, koparkę, koparkę można robić, no i co?
Pytał się pan, czy może pan chłopaków filmować? No i co? Pytał się pan, czy może... Pytał się pan, czy nie?
No, a pan się pyta,
Jakby pan, jakby pan był grzeczny, przynajmniej dobrze wychowany, to by się pan zapytał, czy można filmować.
no to koparka jest głośna.
Przecież pan nic nie filmuje.
To?
Przecież pan nic nie filmuje, nic się nie dzieje, no nie? Nic się nie stanęło przecież, no nie? Przecież nic pan nie filmuje.
No nic się nie staje, no nic.
No, no to co się pan tak boi?
No a pan się boi czego? Że nie ma tablicy informacyjnej budowy, już ile czasu trwa?
To idź pan.
Gdzie jest tablica informacyjna?
A gdzie jest jakaś budowa?
Jak to pisze, uwaga, budowa?
To idź pan tam, no.
Teren budowy.
Weź pan do nas, weź pan ten telefon wyłącz, naprawdę, bo już się panu skończy ten dzień dziecka.
No. Panu się też robota skończy, jak będzie pan miał tablicę informacyjną.
No to, jo pan, zgłaszaj pan.
No zaraz pójdę tam, gdzie...
Zgłaszaj pan. To idź pan, leć. Zgłaszaj pan.
No za... pójdę.
To nawet pasuje.
No, no to...
Się użerać z takimi pajacami.
No. Widocznie pan ma nieczyste sumienie, że pan się boi tak. Na czarno możecie robić i dlatego się boi pan tutaj.
No. Po prostu, gdyby pan podszedł, zapytał się, czy można.
Aha.
A pan sobie zdaje, dobra, zgłosi.
Na ulicy wszystko wolno robić, co pan? Na ulicy nie wolno chodzić? Trzeba się wszystkich pytać, kto idzie na ulicy?
A wie pan o tym, że pan nie może byle kogo filmować.
No nie byle kogo. Koparka jest, nie, nie jest prywatna panu.
No ale, to, ale co, ona sama tam pracuje, tam jest człowiek.
No to jest, ale jest mało z daleka widoczny tam.
No to co, ale można go zidentyfikować, no nie?
No
A jest RODO, obowiązuje RODO.
nie.
Nie? I za coś takiego można...
Z daleka się... Na ulicy wolno robić zdjęcia z daleka. Ja blisko nie robię panu, tylko z daleka.
Każda osoba, która się zidentyfikuje, że jest tu.
No. No to jest pełno, pełno w internecie jest zdjęć, filmów, wszystkiego i...
No, tylko że jeszcze, jeszcze się nikomu nie chce z panem użerać.
No. Widzę, że pan nie ma co robić, tylko pan szuka, kto, ta, kto patrzy na pana.
Nic nie...
To trzeba postawić na, na trzy metry płot, żeby nikt nie widział, co robicie.
No, no, te, te dziury pan w płocie robi, no nie?
No. Znaczy macie jakąś nieczystą robotę i boicie się.
Oczywiście, panie, kurwa, oczywiście, że się boi, wszystkiego się boi.
Boicie się z wszystkiego, no. Tablicy informacyjnej nie postawicie. Co to jest za budowa? Nic, tylko tego.
Co?
No.
No, ale łazisz tu pan, pierdzielisz o tej tablicy informacyjnej już drugi miesiąc. Trzeba zgłosić, no.
No. No to zgłosz.
Taki, takiś pan mądry, trzeba zgłosić, no.
No to pójdę, no to zgłoszę, no.
Jest, jest starostwo, o, tu jest komenda policji, zgłaszaj pan.
No, no jest. No.
Policji też to nie obchodzi, tylko inspektor, powiatowy inspektor nadzoru.
No to zgłaszaj pan do na, na, nadzoru budowlanego. Nawet i po innego, wojewódzkiego.
No.
Chodzisz pan tylko i to i